Na B, jedna osoba na B jeszcze do nas.
Mi to nie widzieli, liczyli.
Był ktoś tam?
Tak.
Nie, trup jest dużo. Nie wiem, czy B nie idą.
Idą.
No jesteście trzech B?
Mit wszedł i gala.
Mówię trzech B! Kurwa!
Co to?
Gdzie jest?
Picie chyba jest jeden.
O, kurwa!
Picie.
Pit.
No kurwa! Nie ma ammo! Co za kurwa i gra zajebana!
Ale pozycję.
Mogłeś zrobić Minecrafta, kurwa, turniej. Przeładowałem, nie mogę strzelać.
Kurwa, oni w dół będą wchodzić. CT, CT1.
Wyszedł CT. Muszę plecy sprawdzić.
Dwóch CT, dwóch CT, jeden góra. Gniazdo jeden, dwóch CT, jeden hangar.
To nie jest frag, zajebista gra pierdolona.
Wiesz, trafiłam go.
Kasia.
Jeszcze jeden lewo. Po lewo masz pago skrzynkę.
Heaven? Heaven jeszcze, catwalk ten u góry. I skrzynka. To coś u góry, ta rampa.
Nie, to jest zjebana gra.
Ta rampa u góry, Kasia. Nad tym, co zabili.
Na górze.
Wiem, ale ja nie wiem, jak mam tam popatrzeć.
Leży, dobra. Nie, ja nie umiem z tą grać.
Dobra.
Mamy ostatniego, uspokój. No ta gra jest zjebana, jest na długie.
Tak.
Gdzie był?
Na długo chyba był na dole, tak?
Na długo. Rozkurwa coś.
To jest będzie.
To ja jestem w wencie.
I jak tam ciemno.
Góra. 25 sekund mają, dół mogą powiedzieć.
Weszli już dół, weszli dół.
Jeden mniej. Weszli dół, plantuje w tym momencie.
D rampa.
Środek plantuje.
No kurwo.
Ty, rampa stoi jeden.
Co to jest za gra? Dla idiotów zajebanych, kto w to grał? Kurwa mać! Kto to wymyślił, człowieku, jakbym kutasa wsadzał kurwa w szparę w drzwiach.
48 GHSKRRRT.
O kurde, nie ma.
Co to jest?
Dobra, mamy to. Ej, nie wiem, te niektóre tekstury tak się kurwa zlewają tutaj.
To jest... Tu się gra?
Kurwa, ja nie wyszłam stąd.
Gdzie my jesteśmy, kurwa?
No może przeżyję.
Co to jest za BS, Kasia?
To jest fake site.
Co to jest za P?
<laughs> No, to jest... Ty to patrzyłeś?
Fake BS?
Ten drugi site?
Nie, zdupcyłem tu... Da, trzymałem jakby stamtąd wyszedł ktoś.
A, ja myślałam, że ty coverowałeś drugi site.
Kurwa, siedzi tu jebana!
Gdzieś tu.
Dredziarz, kurwa, ze skrzynkowy!
Ale jak się wychylę, to...
No nie wierzę, że tam został!
Pod tobą jest.
Mhm.
Myślałem, że spierdolił, no skąd tam tak. Kurwa, nie wiem, myślałem, że spierdolił.
Paka tam wbiła.
No to mi słomie tam. Ale tam siedzi Paris.
Nie słyszałem, żeby uciekał przecież.
Matthews 22.
Kurwa.
Flesze na A, flesze na A.
Dwóch banan.
Dwóch na longu.
Jeszcze jeden
Na kanał robimy.
Nie wiem, Motkowski też mi miał info dawać, kurwa, gdzie
tryhardy, kurwa, nawet streamów nie mają.
Go, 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 dobra, to samo, to samo.
biegną i chuj nie pisze, jebany.
3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2.
Będzie chciał na wakacje jechać.
Czyli 8 rund Pago 3. O to chodziło. 8 lat, tak jak na Twitchu, no. No w takim razie to na pewno.
No ale co mogłem zrobić, jak ten kondon, kurwa, Mocek biegał, zabijał, jebany. A Multi mi pisał, że 1-10, kurwa, zakręci, że nie potrafisz to grać. W ogóle ja zjebałem trochę, że dzwoniłem do niego przed meczem, bo go podkurwiłem trochę. To był błąd największy.
Kasia.
Kurwa, zapomniałam, że tu się wchodzi.
Plantuj, plantuj już. Górę spatrz mu.
Jest. U góry. Za tobą, Kasia.
Kurnik, kurnik.
Zmień broń.
Pistolet. Nice! Dobrze, Kasia!
<laughs>
Pierdolę.
Yeah.
<laughs> Ja wiem.